Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryś.
Madam.
Witamy was.
Wy?
C O D O D V I E D.
Pozwała biuro podróży. Była niezadowolona z wyglądu morza. Dowiadujemy się z Noiza i tym sposobem robimy hałas dla Grado! Grado, jesteście z nami? Uuu!
Grado! Co to jest Grado?
Grado jest miasteczkiem nad Adriatykiem we Włoszech.
A, we Włoszech, dobrze.
Tak.
Mhm, dobrze, Grado, witamy Grado.
Grado. Nie, Grado.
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 Czyli jak na przykład jest grad, to jest z Grado, to się bierze wszystko.
No chyba tak, no nie wiem. Jak ktoś był w Grado, to poprosimy o komentarz.
Komentarz. Mhm.
Długie, piaszczyste plaże oraz magiczna atmosfera starówki. To zalety włoskiego miasteczka Grado. Niezwykły klimat co roku przyciąga tam tysiące zwiedzających, którzy w ciągu dnia korzystają z szerokich plaż i słońca, a wieczorami spacerują urokliwymi uliczkami.
Myślałem, że urynowymi.
Nie wiem, no.
Tego nie wiem akurat.
No, nie wiem, w Barcelonie bywa i tak.
Mhm.
Turystka wróciła jednak rozczarowana po wakacjach nad włoskim wybrzeżem. Jak poinformował portal heute.at, jej zdaniem morze wyglądało inaczej niż w folderze biura podróży.
No bezczelni, bezczelni po prostu, oszuści.
Jak to?
Gdy kobieta chciała w nim popływać, uznała, że morze zniknęło i trzeba było iść daleko, by dotrzeć do wody. Dlatego skierowała sprawę do sądu.
Ale jak to morze zniknęło? Nie rozumiem tego.
Spróbujmy się dowiedzieć.
Dobrze, tak.
Kontynuując.
Dobrze.
Chociaż przypływy i odpływy na północnym wybrzeżu Adriatyku nie są tak silne, jak na przykład na Morzu Północnym, to mimo wszystko są zauważalne. Jednak operator nie pokazał na zdjęciach odpływu, co bardzo zirytowało wczasowiczkę.
Nie dziwię się. Ja się zupełnie nie dziwię.
Jezus Maria. Ale teraz już przypomniałeś sobie. Przypływy, odpływy, ta kwestia.
Przepływy, odpływy, tak. Ale ja w ogóle też chciałbym powiedzieć taki myk, może na jakiś zwrot kaski, że jak są na przykład pokoje w hotelach pokazane, to są zawsze pokazane z włączonym światłem, tak? A z wyłączonym światłem nie ma.
Jest inaczej.
Jest inaczej i to się zmienia wtedy bardzo dużo i oni nam tego nie pokazują i ukrywają to przed nami.
Jest inaczej wtedy. A na przykład widok z okna? Zawsze słońce świeci.
Tak. A jak na przykład są chmury albo spadnie deszcz, nie wiemy jaki jest, a może powinniśmy wiedzieć, Należy nam się ta wiedza.
Wszystkie opcje, ja bym chciał znać wszystkie opcje możliwe.
Tak.
Ale tak w temacie przypływów i odpływów to chciałem się jeszcze na sekundkę zatrzymać.
Mhm.
Całkiem niedawno mieliśmy po prostu podróż i vlogaska, w ogóle travel, gdzie również prezentowaliśmy.
Był.
Dobra, oglądajcie vloga.
Tuż po powrocie z wakacji turystka pozwała biuro podróży. Jak informują niemieckie media, sąd nie przyznał jej jednak racji.
Chyba żartujesz. No to są właśnie te sądy. Dlaczego trzeba je reformować? Żeby robiły tak, jak nam się podoba, a nie jak nam się nie podoba.
Tak. I żeby zrozumiale to mówiły, a nie jakieś, wiesz, niezrozumiale.
Mhm. Tak, jakieś abuzy.
Uznał, że biuro podróży nie popełniło błędu. Winy za niespełnienie oczekiwań turystki nie ponosił też hotel, w którym się zatrzymała.
No to przepraszam bardzo, to kto ponosi winę? No to kto? Ja ponoszę winę?
Ja nie ponoszę.
Ja ponoszę winę?
Ja na pewno nie ponoszę. Przenosimy się tymczasem do Nigerii.
Nigeria, zróbcie hałas!
Jesteście z nami? W Nigerii się dzieją rzeczy niesamowite, ponieważ panuje tam moda na pobijanie rekordów Guinnessa. Jakaś pani gotowała bez przerwy bodajże przez 3 dni. Hilda Baci się nazywa ta pani. Obejrzało to 200 milionów osób. Przez 4 dni nawet. Gotowała bez robienia sobie przerw.
Ale co gotowała?
No jakie rzeczy różne. W jakimś tam hotelu w Lagos. No i dostała się do rekordu Guinnessa jako najdłużej gotująca bez przerwy osoba.
A czy oni dostają jakieś pieniądze za to?
Właśnie chyba nie. Tylko że sława. No dobra, no ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam.
No.
Pani kucharka jakby zrobiła przez to fame też, no i ludzie chcą ją naśladować. No i jest taki pan jak Tembu Ebere i pan Tembu Ebere postanowił, że będzie płakał jak najdłużej. Jak najdłużej się da, żeby też pobić rekord Guinnessa. I żeby pobić poprzedni rekord, jak nas informuje Gazeta.pl, musiał płakać przez co najmniej 7 dni bez przerwy.
Ale to zobacz, on po prostu chciał wypłakać się za wszystkich mężczyzn, którym ktoś powiedział, że chłopaki nie płaczą.
Nie, że chłopaki nie płaczą, tak. No.
Bohater.
W trakcie tego wyczynu doświadczał silnych bólów głowy oraz miał nieustannie opuchniętą twarz i oczy. No.
Nie, ale to jest jakieś bez sensu. No, bezustannie to znaczy, że 24 godziny na dobę. Niemożliwe, żeby przez 7 dni nie spał. Co, a płakał w trakcie spania?
Tak. Tak. W pewnym momencie nawet stracił wzrok od tych łez. I przez 45 minut nic nie widział. I powiedział w rozmowie z BBC.
Musiałem wtedy zmienić strategię i zmniejszyć ilość łez. Nawet przy perspektywie trwałego uszkodzenia wzroku cały czas był zdeterminowany, by pobić rekord.
Tylko jest jeden problem.
No.
Ten pan postanowił, że pobije ten rekord, ale nie powiedział o tym nikomu.
I nikt tego nie dokumentował.
Nie rejestrował i dokumentował.
Chyba żartujesz sobie.
Nie. Więc
A bo on myślał, że na słowo, tak?
I don't know, co on tam myślał.
Wiesz, nie. Ale podoba mi się, że jakby stracił wzrok, ale był taki, nieważne, że nic nie widzę.
Jedziemy dalej. Teraz pan Ebere postanowił pobić inny 100 godzin nieprzerwanego płaczu.
Powtórzyć?
Not star emojis, guys.
To jest taki mood. To jest po prostu taki mood.
To jest totalny mood.
To jest taki, wiecie, to można podpisać ten na milion sposobów.
Mhm.
Poniedziałek rano. Niedziela wieczór.
<laughs> Tak.
Wiesz, ja wchodzący do pracy.
Mhm.
Ja myślący o swojej przyszłości.
Jak gdy obca osoba odezwie się do mnie.
O przeszłości. Tak, po prostu
Jakby jest mnóstwo memów już gotowych.
Taylor Swift. Czy coś ci to mówi?
Tak, to jest nazwa mojego serca.
Co ci to mówi? Tak się nazywa twoje serce?
Taylor Swift, tak.
Okej. No dobrze, no to mam dla ciebie no wiadomość taką, że twoje serce ma konflikt z lewym.
Z Robertem, moim Robem, Robiczkiem?
Z Robciem, no. Ma konflikt z Robciem.
Na pewno nie, to jest mój sąsiad. Ja się nie kłócę z sąsiadami.
No bo Taylorka teraz wyruszyła, czy wyrusza w tę trasę, gdzie będzie po całym świecie jeździć, będzie chyba z 50 razy w Warszawie występować, ale w całej Hiszpanii da jeden tylko koncert.
Tak. <laughs> Tak.
No i jest problem. Jest problem. I myślisz sobie, o co chodzi tutaj? Gdzie jest lewy, nie? Co?
No, co ma z tym wspólnego?
Mianowicie lewy jest w FC Barcelonie od zeszłego roku i okazuje się, że w trakcie amerykańskiej części trasy Taylor FC Barcelona będzie miała tournée amerykańskie.
Jest. Mhm.
Nie wiem, o co chodzi, jakby, że co?
Okej.
Że jakby ci piłkarze jeżdżą po jakichś kontynentach i grają tam z jakimiś ludźmi, nie wiem.
Ja też nie wiem.
Jest taki problem, ponieważ, jak donosi Pudelek, fani sportowców nie doczekali się nawet pierwszego meczu.
Mhm. Dlaczego?
Czyli chcecie mi powiedzieć, że równo rok temu, w lipcu 2022 roku, Lewandowski dołączył do FC Barcelony i jeszcze nie zagrał?
Nie no, zagra.
Zagrał. No to dlaczego nie zagrał? Mówię tutaj.
Niestety fani sportowców nie doczekali się nawet pierwszego meczu, ponieważ zawodników dopadł wirus, który uniemożliwił im spotkanie z Juventusem.
Nie wiem.
Piłkarze zmagali się z zapaleniem żołądka i jelit.
Nie wiem, my nie jesteśmy w świecie sportu, więc jeżeli grał, to dajcie nam znać, a jak nie grał, to też dajcie znać.
Mimo, że mamy za rogiem, ale...
Jakby w sumie bardzo nas to interesuje.
<laughs> Bo bardzo nas to interesuje.
Tutaj Pudelek próbuje nakręcić ewidentnie konflikt.
No dobra, dawaj.
Zarząd klubu.
Bo cały czas nie rozumiem tego konfliktu.
<laughs> No dobrze, już mów.
Dasz mi się wypowiedzieć?
Dobrze mów.
Zarząd klubu nie miał wyjścia i musiał przenieść mecz na inny termin.
Bo mieli sraczkę.
Mhm.
I gdy sądzono już, że spotkanie mogłoby odbyć się w poniedziałek, to na drodze stanęła Taylor Swift.
Ponieważ okazało się, że wtedy po prostu zarezerwowała sobie termin. Rozumiesz, to na swój koncert. I oni chcieli zagrać w poniedziałek, ale w poniedziałek Taylor ma zarezerwowane i po prostu oni będą chyba musieli zagrać, nie wiem, w czwartek.
Nie.
Masakra, rozumiesz to?
Maskara to jest poważny problem, kolejny.
Na Levi's Stadium w Santa Clara, gdzie ma zmierzyć się FC Barcelona i Juventus, przygotowywany jest właśnie koncert artystki. I chociaż wystąpi ona dopiero pod koniec lipca, to już teraz odbywają się tam prace.
Tyle pracy. Tyle pracy dla twojego serduszka.
Boże.
No.
No.
Warto zaznaczyć, że dla klubu takie zmiany to ogromne straty finansowe. Na chwilę obecną prognozuje się, że wyniosą one około 2 miliony euro.
Sytuacja jest więc poważna. Mega poważna jest sytuacja, słuchajcie. Mega poważna jest sytuacja.
Dla mnie jest sytuacja poważna, że jakieś straty wyniosą 2 miliony euro. Ile rzeczy można by kupić za 2 miliony euro?
Słuchajcie, sytuacja jest wstrząsająca.
Ile cukierków?
Po prostu. Ja myślę, że ta Taylor, tak ona się nazywa, ona powinna w ogóle odwołać to wszystko, bo chyba Lewy ma pierwszeństwo.
Powinna zwrócić. Tak, to prawda.
Chyba ma pierwszeństwo. Co, no ale jakby tak zagłosować, co jest ważniejsze? Jakieś śpiewanie czy kopanie piłki? Jakby nie? Chyba zgadzamy się, nie?
No wiadomo.
Więc ona powinna w ogóle wrócić, no najlepiej to do kuchni, no powiedzmy sobie wprost i coś na przykład chłopakom z FC Barcelony przygotować, nie?
Tak. Upichcić. Tak.
Jakiegoś fajnego, jakąś paellę czy coś tam.
Schabowego. Schabowego z paellą.
Tak, i byłby problem rozwiązany. Chłopaki mogłyby się pobawić, pokopać sobie, ona by też była szczęśliwa przecież i mogłaby w kuchni coś porobić.
Tak. W kuchni by się spełniła na pewno.
Kto wie, może by pobiła nowy rekord i jakby taką dużą tę paellę robiła, to po prostu mogłaby więcej tam niż tamta z Nigerii siedzieć w tej kuchni. Nie wiadomo co, nie, póki nie spróbuje, to się nigdy nie dowie, wiecie o co chodzi.
To prawda.
A tak to po prostu, no bez sensu, po co tyle kłótni, po co tyle konfliktów? Nie lepiej po prostu w zgodzie żyć, nie?
Nie.
<laughs> Nie.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Liczymy na wasze komcie, serduszka, kciuki w górę i całą resztę tego wspaniałego światka. My tymczasem się żegnamy i życzymy samych smakowitości.
O, właśnie, kotki zaraz dostaną.
No.
Pa!
Pa!
Hejka!
Hejka!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
A teraz klikacie dalej w następne wideo.
I dajcie nam suba i tutaj macie taki push the button i robicie to w tym momencie.
Koniec tematu.
Do roboty.